Hello sunshine, hello blue skies, hello lovely day. Hello sunshine, hello sky. Hello white clouds floating by. Hello cooling summer breeze, coming whistling through the trees. Hello sand and hello seas. Hello positivity, surrounding everything I see. Hello happy, hello free, hello you and hello me. Hello sunshine, hello sky. Hello white clouds floating by. Hello cooling summer breeze, coming whistling through the trees. Hello sand and hello seas. Well, hello positivity, surrounding everything I see. Hello happy, hello free, hello you and hello me. Oh yeah!
Hej! Cześć, my wybieramy się na rowerki i witamy się z Wami bardzo serdecznie. Wybieramy się nad wodę, pobawimy się piłeczką, pospacerujemy i wszystko Wam pokażemy. Taki dzisiaj luźny dzień na rowerach. Tak, jedziemy na rowerze? Jedziemy. Dojechaliśmy do Fornebu Park. Już mamy niedaleko. W ogóle to mamy niedaleko nad wodę, ale lepiej rowerem, bo spacerek trochę robi. Jesteśmy w Fornebu Park. Zatrzymaliśmy się na chwilę, ponieważ Antoś patrzy sobie tu na kaczuszki. Co to jest? Kwa, kwa? Kaczuszki, tak? Chcesz ściągnąć kask, co? Nie ściągaj, bo jedziemy dalej. Także kaczuszki sobie pływają, a my jedziemy dalej. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Nie mam takiego sprzętu w ręce, żeby wam móc to wszystko pokazać tak, jak ja to widzę. Ale w plecaku mam lepszą kamerę, aparat, także zobaczycie, jak tu pięknie jest. Okolica jest przecudna.
Trafiliśmy na jakieś zajęcia dla ratowników. Antoś jest <laughs> aż przerażony. Zobaczcie, jaka akcja w ogóle. Mają jakieś ćwiczenia, pewnie jakaś szkółka. Współczuję tym chłopakom. Przecież woda jest lodowata. Pierwsza pomoc. Tonącemu. Kto pójdzie po piłkę? Kto pójdzie po tą piłkę? No super! I teraz mama. Uuu. No trzeba biec, to biegniemy? Chodź. Szybko, szybko, szybko! Szybciutko! Szybko! Yeah! Szybko! Kto pierwszy? Kopaj! Brawo! Zobaczcie, ten domek tam. To jest domek letniskowy chyba. Nie wiem, czy ktoś tam mieszka. Chyba raczej letniskowy. Chyba wszyscy Norwedzy mają takie domki. Ale jest super.
No. No idź. Boisz się? Daj rączkę. Tak więc widzicie, my sobie tak spędzamy czas, tak? Chodź, pokaż się. Jest cudownie. Tutaj od wody czuć taki lekki chłód, ale myślę, że i tak jest wczesna godzina, bo jest przed południem, będzie jeszcze cieplej. Podejrzewam, że spokojnie jest 18-19 stopni i chyba będzie jeszcze lepiej. Antoś sobie usiadł, tak zobaczcie. Taki słodki chłopczyk. Pogramy jeszcze w piłkę, tak? Pogramy jeszcze w piłkę, posiedzimy, zjemy coś, bo wzięłam takie przekąski różne. I później pojedziemy do domu, ale dużo czasu tu spędzimy, bo lepiej spędzać czas tutaj, na świeżym powietrzu, niż w mieszkaniu. A tutaj jest przyjemnie. Jest bosko, po prostu jest bosko. Jak na wakacjach. Tylko mogłoby być cieplej. To by się mama poopalała. Ale dopiero mamy maj, więc jeszcze opalać się będzie. Dlatego opalać się będzie czas jeszcze. Wiosna na całego. Widzicie? Jakie pączki, liście się rozwijają. Także my zajadamy paluszki. Chrupu, chrupu. Siedzimy sobie na słoneczku. Świeci prosto na nas. Tak więc może coś się poopalamy. Co? Mama zdejmie ci tą kurtkę. Chociaż jest wiatr. Ale na pewno jak na nas patrzycie, to wam się wydaje, że jest tu tak ciepło. Ciekawe jak w Polsce. Napiszcie. Napiszcie jak w Polsce. Jak u was mija majówka. W ogóle przepraszam, że tak się zajadam, ale nie mogę się powstrzymać. Paluszki są tak uzależniające, że jak zacznie się je jeść, to nie można skończyć.
Dlatego ostatni. Antoś postanowił pogonić gęś. W ogóle mówiłam, że wezmę ostatniego paluszka, a dalej jem. Udało ci się! Juhu! Wygoniłeś gąskę? Jak ją wygoniłeś? Sio! Co ona tu będzie chodzić? Prawda? To jest twoje miejsce, tak? No i tak to tu wygląda. Takie miejsce do odpoczynku, do kąpieli wodnych, do sportów wodnych, do odpoczywania, spacerowania, opalania się, grania w piłkę. Można tu robić wszystko, co dusza zapragnie w wolnej chwili, tak? Rzucać kamykami do wody można, tak? I wcinać paluszki też można. Tak więc dzisiaj taki vlog na chillaucie. No. Nawet się gadać nie chce, naprawdę. Jest tak fajnie. Człowiek by usiadł, wystawił twarz do słońca i tak sobie siedział. Tak? Co tam są? Kaczuszki? A co ty kaczuszkom rzucasz kamyki? Kaczuszkom się chlebuś rzuca, ale my nie mamy. Tak sobie kaczuszki parkami pływają. W końcu wiosna. Zobaczcie, tam na tym wzgórzu jest skocznia w Holmenkollen. Widać ją po prawej stronie. Ja ją spróbuję zbliżyć. O. Widać dobrze. I zabrałam Was nawet pod skocznię w Holmenkollen.
Tak więc myśmy sobie posiedzieli. Mały już zaczyna się powoli nudzić, bo robi takie rzeczy. Antoś, nudzisz się? Złaź stamtąd. Będziemy jechać z powrotem już w stronę domu, ale właśnie nie wiemy, którą drogą wracać, bo chcemy się gdzieś zatrzymać jeszcze. Albo tą, co jechaliśmy przez park, albo drugą taką wzdłuż morza. I chyba Pojedziemy tą drugą, jest atrakcyjniejsza. Chociaż jadąc tą, co przyjechaliśmy, moglibyśmy się w parku zatrzymać. I sama nie wiem, co zrobić. Ale chyba pojedziemy tą wzdłuż morza. Zawsze do parku możemy troszeczkę wrócić i sobie jeszcze pospacerować. A może tata po pracy też będzie się chciał gdzieś przejść, to przejdzie się z nami i pójdziemy wtedy do parku. Co, Antoś? I pewnie tak zrobimy. Tak więc my zbieramy się w drogę. Idziemy ubrać kask. Ubieramy różowy kask i lecimy dalej. Chociaż jest bardzo przyjemnie. Zatrzymamy się jeszcze tam nad morzem. I chyba nagram Wam trasę. Nie wiem, czy tego chcecie, czy nie, ale Wam nagram. Bo naprawdę jest ładnie ta trasa. Idziemy, Antoś? Chodź, idziemy. Gdzie jest nasz rower? Chodź, idziemy. Przyszliśmy sobie z chłopakami do parku. Tu, gdzie byliśmy na rowerze, jak jechaliśmy nad wodę. Tam są. Antoś, co to zrobiłeś? Wsadziłeś nogę do wody? Co? Czemu tak zrobiłeś? I co? Musimy iść do domu. Popatrz tutaj na mamę. Co, mokro masz w bucie? Co? Mokrą masz skarpetkę? No i co to się stało? Ściąga buty. Czemu ściągasz buty? Co, będziesz chodził bez butów? Ty chyba masz małe już te buty. Antoś w kapciach poszedł na spacer. Bo kupiliśmy mu super wygodne buty. Nie, Mati?
Antoś, to zrób papa i kończymy tego vloga. Ale nie tyłem. Odwróć się, tu się popatrz na mamę. Zrób papa. Antoś, tu zrób papa. No zrób papa, papa do mamy. Antoś, zrób papa. Kończymy tego vloga i żegnamy się z wami cieplutko. Jeżeli wam się podobało, kciuk do góry i subskrybujcie nasz kanał, żeby być z nami na bieżąco. Pa, pa!